Dzisiaj nowa Kia Sportage, rok 2026. Przyjechała prosto na lawecie. Autko czyściutkie, z przebiegiem 11 km. Klient świadomy, bo zabezpieczenie ma sens, jak auto jest nowe. Wjeżdżamy na podnośnik i się widzimy za chwilę. I Kia ST-Line już na podnośniku. Co tutaj będzie robione? Demontaż osłon nadkoli, osłon podłogowych, układu wydechowego, zbiornika paliwa, a także tylnego zawieszenia, także tylny zderzak. Następnie wszystko będzie umyte, odtłuszczone, zmatowione i po całości masy polimerowe. I na końcu suchy, transparentny wosk. Na całość, a także na elementy przedniego i tylnego zawieszenia. No dobra, co widzimy? Nowe auto przyjechało na lawecie, a jest brudne. Ale to nic. To mnie akurat cieszy, że auto nie przejechało po polskich drogach, gdzie teraz jest dużo soli. Ta sól by dostała się na płytę podłogową, to nic, ale w profile zamknięte i w szczeliny by było trzeba to płukać. No i nie wiadomo, czy w 100% ta sól by została wypłukana. Dlatego jest to najlepszy sposób na dostarczenie auta. Po odbiorze z salonu od razu na lawetę i do zabezpieczenia antykorozyjnego w Lubuskim Centrum Antykorozji. Czy korozja występuje w tym aucie? Jak myślicie? No oczywiście, że już jest. Dość, że podkład jest bardzo cieniutki, to w niektórych miejscach nawet tego podkładu nie ma. Z drugiej strony analogicznie to samo. Co myślicie o tym? Dużo osób pyta, czy warto zabezpieczyć nowe auto. Pytanie powinno być kiedy? No tak jak wspomniałem przed chwilą, od razu po odbiorze z salonu. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakieś gluty. No i już koroduje. O, tutaj też odpryski przy spawaniu, nawet nieoczyszczone. I widać, że coś tu zaczyna się dziać.
To już jest norma dla nowych aut. A czy pan to złoży tak samo, jak to pan demontował? No oczywiście, inaczej bym się za to nie zabierał. A po drugie, 7-letnie doświadczenie tylko w antykorozji nauczyło mnie w tym fachu sporo rzeczy i doświadczenie pozwala mi na tak zaawansowaną usługę. Czas wykonania usługi to 14 dni. Nikt tu się nie spieszy. Wszystko jest wykonywane powoli, solidnie, dokładnie. Dlatego staram się docierać do nowych klientów, żeby poszerzyli świadomość, jeśli chcą mieć auto na dłużej. Bo nie ma co się oszukiwać ani naciągać osób, które chcą mieć auto na 2 lata, biorą to w leasingu. No to ja nawet odradzam sam. Nie chcę się wzbogacać i nie chcę komuś pomniejszać zawartości portfela. Po co ładować pieniądze w coś, czym nie będziemy chcieli się cieszyć w perspektywie dłuższego użytkowania. No dobra, koniec gadania, trzeba porozbierać te rzeczy i widzimy się niebawem. Jeszcze mała wstawka. Ten ich wosk, który można usunąć palcem, tutaj ładnie pościekał. No i na układzie wydechowym też demontuję tylny zderzak pod zabezpieczenie antykorozyjne. No i wiązka od zderzaka poszła w kratce. Uszkodzili ją. Jak to wygląda teraz? Mogli przecież tutaj puścić. Jest otwór 10 cm poniżej. No ale przecież właściciel nowego auta, co odebrał z salonu, 13 km przebiegu, auto przyjechało na lawecie, nie będzie zaglądał za tylny zderzak. Dlatego można walić prosto przez kratkę. Już jak widać, wszystko jest odseparowane. Tylny zderzak, tylne zawieszenie, osłony termiczne, układ wydechowy, układ paliwowy, zbiornik paliwa oraz nakładki progowe, osłony, nadkoli i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest schludnie oklejone, umyte, odtłuszczone. I teraz po zmatowieniu można zabierać się za nakładanie masy polimerowej na całą płytę podłogową, także z 4 nadkolami. Jest to najlepsze zabezpieczenie antykorozyjne, którego nie trzeba już odnawiać. Na wszystko pójdzie jeszcze suchy, transparentny wosk dla zapewnienia hydrofobowości.
Tutaj jest zawieszenie. Tak to wygląda. Masy znajdą się też w pasku tutaj za tylnym zderzakiem. No dobra, nakładamy, jedziemy dalej. No i już po aplikacji polimerowych mas natryskowych na wszystkie osłony filcowe. Zapobiegnie to przedostawaniu się wody, wilgoci, soli, a także lekko wygłuszy pojazd. Masy znalazły się także od początku, czyli od tylnego zderzaka po całe podwozie, bez żadnych kompromisów. Wszystko było demontowane i schludnie oklejane. Oczywiście tutaj nad tylnym zawieszeniem, gdzie nie ma możliwości aplikacji, jeśli te tylne zawieszenie by tutaj było zamontowane. Następnie nad bakiem. No i idziemy dalej. Tutaj są różne osłony, przewodziki, które też zostały odseparowane, układ wydechowy czy wał napędowy. Wszystko to zostało zdemontowane. Masy znalazły się także na nadkolach z przodu. Tak to się prezentuje. Jest to najlepsze zabezpieczenie antykorozyjne, które chroni od uszkodzeń mechanicznych. Masy znalazły się także tutaj pod nakładkami progowymi. Teraz elementy, które mogą być pokryte suchym woskiem, zostaną rozklejone. Nastąpi aplikacja suchego wosku na to wszystko, co widzimy, a następnie auto zostanie wypełnione w profilach zamkniętych woskiem na ciepło. Tak samo tutaj tylne zawieszenie zostanie od góry także potraktowane suchym woskiem po bokach, a jak auto już będzie całkowicie złożone, to suchy wosk na zawieszeniu znajdzie się także od spodu.
Gruba, solidna warstwa. Każdy gwincik oklejony. A tutaj są osłony podłogowe, które też były z filcu, które są nadal z filcu, tylko są od wewnętrznej strony uzupełnione masami polimerowymi, żeby właśnie nie siąkły wody i żeby podwozie cieszyło się jak najdłużej zabezpieczeniem antykorozyjnym. No dobra, idziemy do przodu. Jeszcze krótka przebitka po rozklejeniu różnych gwincików. Tutaj, gdzie są przylgnie do zawieszenia, to oczywiście też nie było popsikane. I jak widać, każdy gwint zachował swój oryginalny wygląd. Tak samo tutaj u góry. No okej. Pora na woski. No i Kia już jest po nałożeniu suchych, transparentnych wosków. Także na haku, tutaj powyżej masy polimerowej. I wosk znalazł się na całej płycie podłogowej, tak żeby wypływał również z profili zamkniętych. Tak samo progi zostały też pokryte woskiem. Z przodu wosk znalazł się także na przednim zawieszeniu. Wszystkie gwinciki są czyściutkie. Wosk znalazł się także na tylnym zawieszeniu. Co było proste tutaj, to to, że jeśli zawieszenie mamy dostępne z góry, to elegancko z góry zawieszenie w każdym zakamarku także jest zalewane i wypełniane w środku w profilach zamkniętych. Później jak zawieszenie będzie założone, no to jeszcze lekka warstwa przyjdzie wosku od dołu. Tutaj są masy położone na filcach, dosychają, w sumie już doschnęły. No i czekamy na wyschnięcie wosku, a później będzie wszystko składane tak, jak to było założone wcześniej. Schludna praca, czysta.
Wosk znalazł się na każdym milimetrze, gdzie można było dojść z jego aplikacją. I powoli zaczynam składać. I auto już jest złożone. Kilka osłon, koła i gotowe.